Karol włączył nagrywanie.
Siema! Nowa seria będzie, seria ziemianka.
Jesteśmy na ziemianie. Moszny tutaj rozpakowuje ładunek. Stoję na dywanie, który przynieśliśmy dawno temu. To jest tapczan, na który się...
Ale jebie ten dywan.
Jak cudowny. Dobra, gruby tutaj jest.
Dywan jebie.
Robi fajne rzeczy. Nie wiem w sumie co robi.
Jebiący dywan.
Siema, siema. Teraz te...
Bagno. Dobra. Tutaj ten. O kurwa! O!
Co ci chodzi?
Moje kolano. Pomocy. Ten pan mnie prześladuje.
Cegłą cię rzuciłem, wielką i się zamarzyła.
Ten pan mnie prześladuje. Dobra, tu jest dziurska, nie? Tu jest około 10 metrów głębokości, a na filmie się wydaje, że to są no 3 metry, nie?
To jest 2,5 metra.
To jest 10 metrów wysokości.
Półtora metra.
Okopy tu są, jak coś.
Półtora metra. Tam są okopy, tak, tak jak Popej mówi.
A tam jest between. Życie jak w Madrycie.
Tak, tak, tak.
Dobra, chłopaki tutaj bardzo ładnie kopią. Y, Kamery są poustawiane wszędzie, żeby było wszystko widać. Kopie gruby, kopie moszny.
Kamieni, dużo gruzu. Ale powoli, powoli robota idzie. Na prawie całym zeszliśmy o jeden poziom, więc nie jest źle. Uff.
Spauzować czy wyłączyć?
Zastopuj całkowicie. I wygaś.
Gruby w 2T.
Siema.
Uwaga, monszi robi content, tak jak zawsze.
Test, test zawieszenia 2T. Niedobite.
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 Witaj.
Dobrze widzowie, chciałem wam przekazać, że schodu tam nie ma i nie będzie.
Ja potwierdzam.
On potwierdza.
A on ma to w dupie.
Widzowie, mamy małą przerwę tutaj w kopaniu.
On ma małą przerwę. No Jeszcze tutaj chciałem pokazać, jak zajebiście schody zrobiłem. Bo gruby by tak nie umiał, ale no ja zrobiłem, nie?
Ja tak umiem.
Patrzcie chłopaki.
Siema, siema.
Tutaj się wchodzi. Tutaj są chłopaki.
Siema.
Ty, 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 ty.
Mojego będziemy puszczać bez głośnicy.
Mojego nie będziemy puszczać, bo nie nagrywa. Baterii mi szkoda.
O, gra disco polo. Dobra, zajebałem grubasowi rękawiczki, są tak spocone, kurwa, nie wiem co, jakbym ja z pralki dopiero wyjął.
Ja ich nie używałem, więc nie gadaj.
Ja nie wiem, co on z nimi zrobił. Stoi tam, kurwa, cały spocony, się tam nie drze, kurwa, że mamy kopać, nie? A ten zapierdala pod jego s- żelazną dłonią. Polska budowa?
Polska budowa.
Księżniczka? Kurde, mój ma taki fish eye, że łapie twój statyw.
Mama, mama, le!
Mam male! Mama, Za chwilę ktoś komuś w ryj wypierdoli.
No ale zaraz ci w ryj wypierdolę.
Mam ale wypierdolę.
Czemu w playliście Niskomarka są jakieś kurde inne?
Siema chłopaki!
Młode osiedle?
Siema.
Przyjechały stunterzy. Koledzy przyszli.
Po co ty tyle serii robisz? Weź to daj do vloga po prostu.
Ci. Ten jeden przyszedł.
Jebać vloga. Będzie nowa seria.
Są tacy niscy, że prawie nim ryj pokazałem, ale dobra. Tam jest Between zajebisty.
Tak, już mam.
Zajebisty Between. A tam jest ten grubas i tam jest mączny. Ten sławny grubas z YouTube'a.
O tak.
A wow, w ryj dostałem.
Pomocy. Jesteś stunterem.
Razem robimy stąd.
Jesteś debilem.
Niech pan nie mnie nie leje.
To już się kameruje.
Już była, znaleźliśmy.
Chlanie wody w 2T.
Grubo.
Grubo.
Grubo, grubo. Gruby wyłazi przez lufę.
Już wiesz, wiesz, kurwa. Wiesz.
Położę!
Gruby to będzie leżał, a ja kurwa podeptałem, ja mam z- wyrzuty sumienia. Ja nie wiem, czy zasnę dzisiaj w nocy.
Czemu ty to podeptałeś? Ja się teraz położyć nie mogę.
Nie wiem, czy ja dzisiaj w nocy zasnę, widzowie. Ja nie mogę.
Wcale nie skakaliśmy po tym.
To są wszystkie rzeczy nasze. To są nasi koledzy. Zostawiamy tu kolegów, żeby kopali.
Tak, to ja mogę pracować.
Pan, pan tutaj niebieski nie ma, nie ma ten ścian kopać, bo, no bo ostatnio skopał tyle ścian, że, że, no, bagno.
Nie zapominaj, że ja jestem niebieski. Co do picia bierzecie?
Y, Do picia, no to to zawsze, ja też biorę,
Ja biorę to co zawsze, no. Litr 75.
Ile on kosztuje?
Nie wiem jak to się nazywa. 3 złote.
i sok jabłkowe bułeczki biorę. Kosztuje,
To weź tego Hortexa, co tam będzie.
3 złote kosztuje.
Jabłko mięta.
No.
Dobra, to weź jego i trzy bułki.
dobra.
A reszta do mnie.
Hajs dla, hajs grubego.
Te, tego nie powiedziałem.
Wiesz,
Jakbyś przywiózł resztę, to bym się cieszył.
no dokładnie, dokładnie.
Aha. Dobra, to się nie będziesz cieszył.
Ja mam, pamiętaj, że ja mam twój telewizor.
A, do, dobra, no to ci przywiozę resztę, no. Będzie ten, no.
O.
Dobra, ja tu będę kierownikiem budowy.
Gruby jest kierownikiem budowy.
Właśnie, żeby pilnuj dobrze.
Rób content. Jest content. Rowery. Dobra, lecimy sobie dino. Jadę na Betweena.
O, uwaga.
Tutaj, o tym, o widać coś, może widać coś. E, lecimy. No. Ciasno jest, ale lecimy we dwójkę na jed... Ja na kierze.
Oj, ty, bo ja nie wiem, czy to się zmieścimy.
No może to się nie zmieścimy. Dobra, schodzimy. Mam male.
Jedziemy, kurde!
O, mam male.
Between Power!
Between Power! Znowu spotkaliśmy tego słynnego dildozaura. Jest teraz jest w swoim środowisku, czyli pod Dino. Obok Betweena. Dildozaur pod Dino.
Dildozaur.
No jest słodziak. Jemy różki obiad, bułeczki, picie, horteksy.
E, tutaj mamy ruski obiad, niestety mamy tutaj dużo gazet twarzy.
No, baterie, gruby.
O, to się ma, to ja.
Ten wpieprza bułkę.
Tutaj mamy tego. Dziada mamy. Jak ty na niego mówiłeś?
Dinozaur.
Mamy dinozaura.
Mam tutaj wiadra.
Ja
Które gruba je przedziurawił wszystkie. Chyba z nienawiści do mnie i do innych. Tutaj no też przedziurawił wszystko, skopał je jak ham najgorszy. Na szczęście ja
Weź nagraj jeszcze raz jak
znalazłem te wiadra i no i z... przyniosłem je samodzielnie. Jechałem rowerem d- 30 km do tego miejsca i je przywiozłem, żeby były nowe, żeby gry miał nowe.
Cały skład. Nie wiem o co chodzi, ale czuję ten vibe.
Widać go tam?
Pierwszy kiedy wchodzi, to czuję ten vibe. Ej!
Cicho tam!
Gruby trzepał 10 minut.
Złaś kurde! Debile tańczą i nagrywają siebie nawzajem.
Teraz, gruby. Teraz możesz...
Rozjebę mu tą kamerę.
No, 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 ta, ta, ta. Nie troluj.
Co mnie tu nagrywasz?
Dobra, weź nie troluj.
A po co do komu?
Nie troluj.
Ej, bo ogólnie gościu przed chwilą przyszedł się spytać, co my tu robimy. Ale mu powiedzieliśmy.
Zrobię ci content, pa, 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 pa. Ała, kurwa! Złamałem piszczel!
Czy to się nagrało w ogóle?
Kurwa tej, wodę wylałem.
Nagrało się?
Ja też.
Ja pierdolę.
Popej wypierda. Patrzcie jak lata. Ej, pa, bo teraz zasłoniłem.
Gruby? Jak tam twoja Laura?
Je, jaka Laura, o co ci chodzi? Dwa
Nie chcę tego słuchać. No dawaj, dawaj, dawaj! Przed chwilą się te chłopacy bili. <laughs> Ała! Uderzył mnie. Złamałem nogę.
Złapałem nogę.
Złamałem nogę. Idzie do mnie. Ała! A bije mnie, ała. <laughs> Nie, nie zauważyłem. Myślałem, że klaszcze. Au! Au! Ała, boli. Kurwa, boli mnie tak mocno, że nie wytrzymuję. Gruby zapierdziela na łopacie.
Tak się zdobywa szacunek w Reducie. Ten mój szpadel wykopał całą tą ziemiankę.
Stunterów.
Tym szpadlem rozbijałem beton, tym szpadlem wszystko robiłem.
Bagno! Bagno tym robił!
Bagno, bagno.
Bagno tym robił! Zapieprzał to i całe dnie, całe noce!
Ej, bez kitu. Ja ten szpadel myłem wodą, nie? I on wyglądał jakby był oblepiony gliną.
A ja już mam pracę gąska.
Bez kitu.
Kolega mi trzepie materac. Bardzo mu dziękuję. To będzie wycięte.
Ale tego się, ale o tym się przekonasz.
Balenciaga, twój stary to knaga je. Wyjątkowo was wytnie, nie?
Rzadko wycinam.
O! Kurwa.
Jebany łopatą rzucił.
Content.
Pozdrówcie mnie. Z NASA. A z czego dach robimy?
Z papy.
No, koledzy sypią.
To nie?
Tutaj koledzy pierwszy dzień na budowie w 2T, tu drugi kolega w 2T.
2T!
Widać, opiera się na tej budowie.
Kolega 2T.
Pierwszy dzień, no, można wybaczyć.
Ale to już się nie wyjmie.
Gruby. O kurwa.
O kurwa! Czerwony! Bo ma siły!
Jebany! Czerwony! Zaraz przyjdzie czerwony!
Nagrywaj tego.
Ała, boli wszystko mnie.
Content.
Robię całą noc.
Bagno. Przynieśliśmy tutaj kanapę.
Dla mnie nawet zatrzymam ziemię, jeśli tego właśnie pragniesz.
Ale weź tą taką trawę.
Mogę stworzyć własny gang, wiesz, jeśli to ci jara skarbie. Mogę zabić skurwysyna, jeśli tego właśnie pragniesz.
Syna, jeśli tego właśnie pragniesz.
Ja nic nie piłem.
Dwa, a tutaj...
A to ja śpiewam, wiecie o tym?
Telefon. Content, content, rób to.
Ej, Gdzie jest Fisher?
Content 2T.
Żeby ci filmiku nie zblokowali.
Content 2T.
Zastopuj całkowicie. I wygaś.